Makijaż odmładzający, wszystko mieści się w tej małej kosmetyczce. Zaczynam od pielęgnacji, a zaraz potem krem CC, który przepięknie nawilża i wyrównuje koloryt skóry. Dodaje takiego blasku i świeżości, idealny na wiosnę. Korektor pod oczy, uwielbiam ten produkt. To jest po prostu mój must have. Pięknie ściąga fiolety, zaciemnienie. Jeżeli masz takie właśnie ciemne podkówki pod oczami, to to jest korektor dla Ciebie, który sprawi, że będziesz miała piękne, świeże, takie pełne blasku spojrzenie. Fantastycznie kryje właśnie te niechciane zaciemnienia pod oczami. Możesz go nałożyć pędzelkiem lub beauty blenderkiem. Ja lubię nakładać pędzelkiem. Delikatnie też nakładam na powiekę. Efekt jest spektakularny, musisz go mieć w swojej kosmetyczce. Kolejny produkt to puder, jedwabisty puder wygładzający. Kocham ten produkt, przepięknie wygładza, robi efekt Photoshopa. Jest spektakularny efekt po nałożeniu, bez wosków, silikonów, parabenów czy substancji zapachowych. Zakochasz się w tym produkcie. Nakładam na całą twarz i delikatnie końcóweczką przy okolicy oka. Tusz do brwi, który wyczesuje przepięknie brwi i pogłębia kolor. Jeżeli nie masz brewek, to Ci pięknie domaluje. No i bronzer delikatnie nakładam. Kocham te nasze bronzery. Możesz sobie stopniować siłę bronzera w zależności od tego, jak lubisz. Ja lubię delikatnie, zresztą to jest zdecydowanie makijaż odmładzający, więc delikatne warstwy nakładam. Teraz róż matowy, przepiękny róż, który zakochałam się tej wiosny. I zaraz sięgam po naszą nowość, czyli rozświetlenie. Przepiękny sztyft, który dodaje blasku i przepięknie rozświetla okolice przy oku. Dodaje nam takiego glamour wyglądu. Daj znać, jak Ci się podoba. Znowu sięgam po róż i nakładam go tym razem na powieki. Mam nadzieję, że tuszu, bronzera, rozświetlacza używasz na powiekach jako dodatkowe cienie. Dokładam delikatnie brązu na załamanie powieki, żeby otworzyć opadającą powiekę i ciemny brąz, taka ciemna czekolada w zewnętrznym kąciku oka i delikatna kreska na dolnej powiece i makijaż zrobiony. Teraz tusz do rzęs, pogrubiający i wydłużający, to chwilę potrwa, bo żeby tusz robił efekt wow, trzeba go trochę warstw nałożyć, więc tak jak widzisz, wyczesuję te brewki. Tym tuszem musisz też operować szczoteczką, żeby wydobyć jej pełen potencjał. Odrobina błyszczyku na usta i makijaż gotowy. Daj znać w komentarzu, jak Ci się podoba taka wersja makijażu. Wszystkie produkty dostępne u mnie, więc zapraszam na zakupy.